Odbyliśmy podróż do przeszłości. Czy było warto?
No wiesz co, myślę, że tak. To dosyć ciekawa sprawa. Cofnąć się w czasie.
Więc zapraszamy Ciebie do obejrzenia tego odcinka o przeszłości, która nas kształtowała. Historia to jest takie coś, czego wielu ludzi nie lubi słuchać o tym, bo wydaje nam się to po prostu z jakimiś suchymi faktami połączone, z jakąś też historią, która nas już nie dotyka i sięgnięciem do jakichś boomerskich czasów, ale tak na dobrą sprawę, jak już przemija to pokolenie, które pamięta, to pokolenie, które było świadkiem wielu wydarzeń, to przychodzi wraz z naszym przemijaniem taki żal, że nie potrafiliśmy słuchać.
Historia to jest nauczycielka życia, czyli w jakimś sensie warto znać historię. Nawet jeżeli nam się wydaje, że to jest może bezsensowne, to chyba warto.
I tak na dobrą sprawę historia sprawia to, znajomość tej historii, że odkrywam tak na dobrą sprawę, kim ja jestem. I odkrywam, odkrywam swój charyzmat, w którym tkwię.
No to są, no to są nasze korzenie, nie? To są nasze korzenie, to jest nasza przeszłość. Ludzie, którzy byli przed nami, pokazują nam, że <laughs> chrześcijaństwo nie zaczyna się od nas, Kościół i wspólnota i oaza, ale że to już było i ktoś miał jakiś plan, pomysł, ktoś się uczył na błędach, na tym, co wychodziło, coś analizował, więc warto sięgnąć do tego, co było, by nas to dzisiaj też ubogaciło.
Tak. I kochani, chcielibyśmy, żeby te rekolekcje były takim też wprowadzeniem i już świętowaniem tego jubileuszu, który mamy. pięćdziesiąt lat od wydarzenia, które miało miejsce jedenastego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. I chodzi tutaj o akt konstytutywny ruchu Światło-Życie, czyli oddanie całego naszego ruchu w ręce Niepokalanej, które jest uważane za początek naszego ruchu.
No mogłoby się wydawać, że to jest bezsensowne, nie? Takie spoglądanie na to wydarzenie. Ale myślę, że Wielki Post to jest taki dobry czas, żeby zrobić sobie pewien rachunek sumienia. Czy my żyjemy charyzmatem ruchu? Czy my odkrywamy te dary, które w tej wspólnocie są? Bo myślę, duchowy wzrost polega też na tym, że ja muszę spojrzeć w przeszłość i z tego skarbca, z tego źródła czerpać jak najwięcej.
Jeżeli jesteś przerażony, że będą to suche wykłady z historii ruchu, to jesteś w błędzie, bo chcielibyśmy spojrzeć na ten czas, którym jest te pięćdziesiąt lat naszego ruchu w formie takiego dziękczynienia, zauważenia pewnych darów, którymi zostaliśmy obdarowani przez Pana Boga, żeby w ten sposób właśnie odkryć to, kim jesteśmy. Mm. I to mi się kojarzy z takim obrazem, Wioślarza, który jak płynie do przodu, to tak na dobrą sprawę jest tyłem do kierunku jazdy i patrzy w tył. Czyli patrzy w naszym rozumieniu na tę historię, żeby lepiej płynąć do przodu, żeby to było szybsze, bardziej efektywne.
No, widzę ten obraz. Dobry to jest, no. To jest ciekawe rzeczywiście. Dlatego słuchajcie, no, mamy nadzieję, że te rekolekcje pozwolą nam wszystkim odkryć przeszłość jako coś pięknego, coś, co nas będzie ubogacało.
I odkryć przeszłość jako przede wszystkim czas łaski i dar od Pana Boga, hmm. który został nam dany, żebyśmy to pielęgnowali hmm. tu i teraz i żeby nasza rzeczywistość była dzięki temu lepsza.
Więc możemy ten kurz troszeczkę tak ściągnąć, zachwycić się naszą historią i na nowo też odkryć, jak wielką wartość mają pewne dary, które są w ruchu. Że one nie są dane nam dla wspomnień, ale są nam dane do tego, aby nas ubogacały w Kościele, we wspólnocie, w miłości do Jezusa.